Dobra, i oto jak wygląda już mój gotowy wózek. Jest tutaj trochę tych bloczków H plus H. Wziąłem sobie jeszcze wkrętarkę po to, żeby ustabilizować te bloczki, które tworzą ściankę działową z normalną ścianą już gotową. To są takie łączniki. Je można, jak zobaczycie, dość łatwo wyginać pod takim kątem prostym. Wtedy się bierze wkręty, wkrętarkę wkręca się i ścianka jest ustabilizowana. I powiedzmy tak co drugą warstwę można sobie tak stabilizować. Tu mam wkręty, tu mam taki młotek ogumowany, po to właśnie, że jak się stawia ściankę działową, warstwę, to lekko można popukać bloczek. Jak weźmiecie taki młotek metalowy, to wtedy po prostu zostaną odciśnięcia. Więc teraz zabieramy i jedziemy do windy. Naprawdę tu jeszcze w ogóle nie ma samochodów. Wygląda na to, że jestem chyba pierwszą albo jedną z pierwszych osób, które cokolwiek tutaj działają. A faktycznie chciałem to mieć jak najszybciej. Byłem w ogóle jedną z pierwszych osób, która kupowała w ogóle mieszkanie w tej inwestycji. I chyba nie ma jeszcze nikogo. To dobrze. Nie ma tłoku.